Witam Was kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wybieram się do Action. Jest to sklep, który chcieliście, żebym odwiedziła, żebym pokazała Wam co tam jest ciekawego. Ja powiem Wam szczerze, że jeszcze nigdy tam nie byłam. Jestem mega podekscytowana i nie mam totalnie pojęcia czego się spodziewać. Także pokażę Wam przegląd półek, potem pokażę Wam co kupiłam i zapraszam Was na film z Action. Duży wybór ramek. Wow, mój basterek by się cieszył. Fajne też walizki. Jakby ktoś potrzebował taką małą, to jest spoko. Na talerze. Mega mi się podobają. Miski są, mniejsze talerze i takie większe.
Uwaga, nadchodzę! Słuchajcie, dwie godziny mi zeszły. To ile jest tam perełek, jestem w wielkim szoku. Gdybym miała więcej gotówki, a niestety teraz za dużo nie mam, to na pewno kupiłabym jeszcze więcej rzeczy. Hit, hit, hit. Ja kojarzyłam ten sklep tylko dlatego, że mój tata jak pracował w Holandii, to tam chodził i często wysyłał właśnie jakie są cuda. Pierwszy raz odwiedziłam i jestem mega podekscytowana. Nie mogę się doczekać, aż Wam to wszystko pokażę, także bierzemy się za pokazywanie. Kupiłam dużo rzeczy, zarówno do kuchni, do łazienki, bo planuję nagrać film z organizacji kuchni, bo nie podoba mi się to, jak w szafkach jest wszystko porozmieszczane, także chcę to jakoś sobie wszystko fajnie poukładać. Kupiłam parę pudełek, jakichś tam organizerów. Oprócz tego kupiłam parę kosmetyków, parę rzeczy takich do pokoju, także zaraz Wam wszystko pokażę. Mega nie mogę się doczekać. Pierwszą rzeczą, którą kupiłam, jest Arizona. W ogóle jest to napój, który kojarzy mi się z taką youtuberką Bethany Mota, nie wiem czy kojarzycie. Ja oglądałam ją kilka lat temu i ona właśnie zawsze latem sobie tam sączyła ten napój, ja go bardzo lubię. W ogóle to jestem taka zmachana, że nie, ma, że nie macie pojęcia, w ogóle zobaczcie, jak mi się ręce trzęsą, to jest hit. Ale na pewno będę tam częściej chodzić, bo bardzo tanio można dostać kosmetyki, także to w ogóle mnie pozytywnie zaskoczyło. I przechodzę do pokazywania. Pierwszą rzeczą jest lampka. Lampka taka nocna, która no perfekcyjnie nam tutaj pasuje. Ja ją kupiłam do sypialni, bo nam tam brakowało jakiejś takiej zwykłej lampki. Ona, nie pamiętam dokładnie ile kosztowała. Około chyba czterdzieści złotych, trzydzieści pięć złotych kupiłam do tego żarówkę. Mam nadzieję, że będzie dobra, bo się do końca na tym nie znam. Wzięłam taką trochę bardziej przyciemnianą, taka jak bardziej mi się spodobała, żeby ona nie dawała takiego mega mocnego światła, tylko takie bardziej przyciemnione. Potem jedziemy dalej. Kupiłam stojak na papier, bo moja mama mówiła, że te, tego brakuje w mojej łazience, więc kupiłam stojak na papier, słuchajcie, za, nie wiem, on kosztował około czterech pięciu złotych, także w ogóle hit. Więc poukładam sobie tu papier i moja mama będzie zadowolona. <laughs> Prócz tego kupiłam pojemnik. Ja mam bardzo dużo warzyw w lodówce, które już są naczęte i tak dalej, także kupiłam taki pojemnik do przechowywania, żeby się aż tak nie psuły i miały dłuższą trwałość. Ogólnie ta firma też wydaje mi się, że jest dość dobra, także wzięłam. On kosztował tam około piętnaście złotych, więc stwierdziłam, że może faktycznie się sprawdzi, zobaczymy. Wzięłam taki pojemnik, to jest ogólnie, tutaj jest narysowane, że on jest do soli i pieprzu. Ja jeszcze nie wiem, jak go wykorzystam, ale na pewno mi się przyda do organizacji kuchni.
Prócz tego kupiłam ręczniki papierowe. Wzięłam, bo byłam w szoku, jak tanio można je dostać. Dałam za nie chyba cztery czy pięć złotych. One są w ogóle eko jakieś, także no wspaniale, a kończą mi się, także zakup idealny. Kupiłam też taki malutki pojemnik, yy, właśnie do jakichś ciasteczek, jakbym chciała sobie wziąć do pracy, albo jakiś truskawek czy cokolwiek. Takich małych pojemniczków mi brakowało, także wzięłam. Prócz tego byłam w szoku, jak tania jest chemia w Action, także wzięłam sobie tabletki do, mm, do prania. Tutaj jest akurat system usuwania plam, ekstra świeżość i dwa razy siła wybielania. To są y, typowo tabletki do białego prania, a muszę zrobić pranie, także od razu je przetestuję i zobaczymy, jak się sprawdzą. One nie kosztowały naprawdę dużo. Zresztą na pewno widzieliście na tych przebitkach mniej więcej, jak to wszystko wygląda cenowo. Wzięłam, to już pomińmy. Dobra, przejdę teraz do sitek. To są takie, mm, jak to się nazywa? Durszlak, tak mi się wydaje. Yy, tak czy inaczej wzięłam takie dwa sitka, one kosztowały około ośmiu złotych. Fajne drewniane rączki, no i akurat fajnie, że te dwa w zestawie. A ostatnio kupiłam w Pepco sitko i ono po prostu jak wsadziłam do zmywarki zrobiło się całe tak brzydkie, po prostu jakby zardzewiało totalnie, także musiałam kupić nowe i fajnie, że akurat takie dwa, bo warto mieć takie właśnie jedno mniejsze, drugie większe, także myślę, że fajnie się to sprawdzi. I słuchajcie, wzięłam rzeczy, które mnie mega zaciekawiły. Wzięłam sobie po pierwsze róż. W ogóle byłam w szoku, jakie tam są ceny za takie rzeczy, jeśli chodzi o takie kosmetyki. Dałam za ten róż około cztery pięćdziesiąt, cztery czterdzieści cztery chyba dokładnie, to była taka dość dziwna cena. Jestem mega go ciekawa, ja nie mam różu, a akurat, znaczy mam róż, ale mam taki jaskrawy, naprawdę taki typowy róż, a ja chciałam właśnie taki ciemniejszy. Jestem ciekawa, jak on się sprawdzi. Ja ogólnie powiem Wam szczerze, że ja jeszcze nigdy nie oglądałam na YouTubie żadnego haulu z Action, także ja kupowałam po prostu to, co ja stwierdziłam, że może mi się przydać i co wydawało mi się fajne. Oprócz tego wzięłam sobie pomadkę, mm, taką ciemną dość, o, taka ciemniejsza pomadka. Ja lubię najbardziej takie kolory. Ona jest chyba matowa, tak, ona jest matowa. Muffin ma odcień i do tego jeszcze sobie kupiłam konturówkę, która gdzieś też powinna być. Ona też kosztowała cztery czterdzieści cztery, konturówka też kosztowała cztery czterdzieści cztery i wydaje mi się, że ta pomadka to już jest taka ciemniejsza, taka bardziej podchodząca pod czerwień. Wydaje mi się, że też kosztowała cztery czterdzieści cztery. To jest płynna pomadka do ust z matowym wykończeniem. Nadaje ustom matowe wykończenie za pomocą pigmentu. Także przetestuję te pomadki. Pokażę Wam może jeszcze na filmiku, jak one działają i jak wyglądają, bo sama jestem ciekawa, także na pewno od razu po nagraniu będę testować.
Teraz przejdę dalej. Kupiłam coś, co jak zobaczyłam, to stwierdziłam, no po prostu perfekcyjnie. Strasznie tego potrzebowałam. Jest to taki pojemnik na herbatę. I u mnie to się sprawdzi idealnie. No jak to zobaczyłam, wzięłam od razu. Bardzo mi się to spodobało i ja lubię takie właśnie rzeczy do organizacji, także na pewno sobie powkładam tam herbatkę. Zresztą zobaczycie. Kupiłam też taki dyfuzor. To chyba jest, tak to się nazywa? Tak mi się wydaje. Odświeżacz powietrza, no. Odświeżacz powietrza, oczywiście zapach wanilii, mój ulubiony. On kosztował około czterech złotych, także stwierdziłam, że wezmę do łazienki, fajnie będzie pachniał. I tyle. Lecimy dalej. Kupiłam pojemnik, oczywiście klasycznie. On kosztował mniej niż pojemniki, które widziałam w Black Red White czy w Ikei. On kosztował siedem czy osiem złotych. On ma ogólnie plastikowe wieczko, otwierane w ten sposób, czarne, ale stwierdziłam, że ja takich pojemników potrzebuję i na pewno wykorzystam do jakiegoś makaronu, czy nawet mąki, czy cukru, cokolwiek. Na pewno mi się przyda. Oczywiście jak przechodziłam przez dział dla piesków, nie mogłam nie wziąć nic dla mojego kochanego Busterka, także kupiłam mu takie przysmaczki. Kosztowały cztery czy pięć złotych, a wiem, że akurat te lubi, także mu wzięłam. Nie mogłam po prostu go ominąć w tym wszystkim. Ogólnie powiem Wam, że za wszystko zapłaciłam dwieście dwadzieścia siedem pięćdziesiąt trzy dokładnie. Tak wygląda mój paragon. I słuchajcie, planowałam wejść i wyjść, nie kupować praktycznie nic, a skończyło się jak zwykle. Także no, nieźle, naprawdę nieźle. Wzięłam też kartkę. Kartkę stwierdziłam na urodziny się sprawdzi spoko. O, tutaj jest właśnie ta konturówka, o której Wam mówiłam. Ja kocham takie konturówki w takim odcieniu. Miałam jedną moją ukochaną konturówkę i skończyła mi się, przepadła w ogóle gdzieś już, ale ona i tak była na wykończeniu. W ogóle teraz widzę, że naprawdę świetnie będzie wyglądało to połączenie kolorów. Nie mogę się wypowiedzieć coś. A, no tak. Zastanawiałam się, czy to wzięłam, a jednak widzę, że wzięłam. Wzięłam jeszcze bronzer i rozświetlacz. I zobaczymy, jak będzie działał. Jestem ciekawa tego rozświetlacza. On kosztował odrobinę więcej, może tutaj znajdę na szybko. sześć dziewięćdziesiąt pięć, także myślę, że to jest i tak zarąbista cena. Zobaczymy tylko, czy faktycznie to będzie fajnie działało, czy jest to jeden wielki badziew. Ale przekonamy się później. Wzięłam w ogóle długopisy, moje ukochane, które zawsze w szkole używałam. One tam kosztowały około pięć czy sześciu złotych, ale jest ich sporo, a my mamy tutaj w mieszkaniu tylko jeden długopis, także było to naprawdę... To akurat była rzecz, która była potrzebna w tym mieszkaniu.
Później dalej. Oj, mam nadzieję, że nie zgubiłam nic. Wzięłam takie pojemniki, bo stwierdziłam, że to jest fajne nawet do mrożenia różnych rzeczy, jakichś bananów, jak się przekroi czy cokolwiek, ale też do śniadania i yy, bardzo zawsze chwaliłam to w domu, jak byłam. I stwierdziłam, że też sobie kupię takie zamykane pojemniczki, bo na pewno mi się to przyda. Prócz tego, uwaga, o, sobie tutaj zawinęłam, bo się bałam, że mi się zbije po drodze, jak wracałam. Wzięłam sobie takie dwa świeczniki. Bardzo mi się one podobają. I słuchajcie, ja ogólnie, możecie się teraz ze mnie śmiać, wzięłam te dwa świeczniki z myślą, żeby wsadzić tutaj brązowy cukier i biały cukier. Włożę do tego łyżeczkę i będzie to odgrywało rolę cukierniczki. Nie wiem, tak, tak mi się po prostu to yy, skojarzyło i stwierdziłam, że fajnie może to wyglądać. I tak sobie zrobię, bo tak mi się, tak mi się ubzdurało i tak chcę. <laughs> Ale ogólnie jako świeczniki też by się mega fajnie to sprawdziło. Z tym, że ja już mam w mieszkaniu tyle świeczek, że wy nie macie pojęcia, nie? Ja naprawdę tak mnie kusiło wziąć kolejne, ale mówię nie, bo gdzie ty to, kobieto, postawisz? I nie wzięłam, powstrzymałam się i jestem z siebie bardzo dumna. Wzięłam sobie <laughs> talerz, z którego Maciej nie będzie zachwycony, bo on już mnie wyzywa, że ja wszystko kupuję w Monstery. Tutaj stoi Monstera, tutaj mamy serwetki w Monstery, yy, tam mamy jakąś yy, ramkę w Monstery, tu coś i nie mogłam się powstrzymać. Wzięłam taki talerz a la Monstera, nie do końca to jest Monstera, ale to jest taki uroczy liść, no po prostu nie mogłam go nie wziąć. Ja sobie pomyślałam, taki fajny, że tu się cukierki wysypie, postawi się tutaj na stole. Ja w ogóle w mieszkaniu mam bardzo dużo właśnie takiej zieleni, bardzo dużo bieli i ogólnie, tak, no, tak jak widzicie, coś pod kanapę mam tutaj większość. Jak nie oglądaliście mojego pokazywania mieszkania, to zachęcam. Jest tutaj też dużo drewna, złota, bieli, szarości i czerni i to są takie dominujące kolory. Także no stwierdziłam, no piękny jest ten talerz i wezmę. I ostatnią rzeczą, słuchajcie, całkiem nieźle się wyrobiłam w czasie z tym filmem. Są kubki. Mi ogólnie kubków mega brakowało. Wzięłam takie trzy szklaneczki. Nie miałam takich zwykłych do wody, mieliśmy chyba jeden kubek tylko. Yy, trzy szklanki za około dziesięć złotych, dziewięć ileś, nie pamiętam dokładnie, ale na pewno się to przyda, także jestem mega zadowolona. I słuchajcie, to by było na tyle w tym filmie. Dajcie znać, co wy myślicie o tym sklepie. Ja jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć yy, więcej takich hauli zakupowych. Jeśli tak, to z jakich sklepów, marketów. Ja jestem otwarta na wszelkie propozycje i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo.